Że nie będę wołać po Pana, żeby mi komórkę przynosił, ale dzisiaj wysyłałem rano wiadomość do kogoś, można mnie dopytywać o szczegóły, młodego ojca, który wczoraj prosił mnie o to, żebym ochrzcił dziecko ich nowonarodzone. Rzecz, że z tytułu tego, że odległość jest spora, a mama po urodzeniu jest w jakimś takim stanie, że powinna byłaby trochę odpoczywać, to chrzest ma się odbyć, jeśli by miał być tutaj, dopiero za miesiąc, jak dobrze pójdzie. I ja wczoraj zostałem bezpośrednio poproszony o to, żeby ochrzcić dziecko i się zgodziłem. A dzisiaj pisałem do owego młodego ojca, którym się pierwsze dziecko, syn urodził, że jeśli tylko jest możliwe, powinni na inny sposób pomyśleć. Bo być może ja za rzadko to przypominam, ale kto pamięta, jak czytałem katechizm, bodaj to było u księdza Spirago, ale u innych też, to kiedyś Kościół praktykował chrzest i była granica 8 dni. Ja wiem, że byłem miesiąc po chrzczony, stąd pamiętam datę chrztu. Nie wiem, na co rodzice czekali. Może gdzieśmy się 20 stycznia z bratem, to były srogie mrozy i w kościele farnym było zimno wtedy, że mieliśmy w lutym. No w każdym razie, jeżeli chcemy dzisiaj z tego gnoju posoborowia wychodzić, nie na sposób, że tak powiem, uchwyciliśmy się mszy świętej w rycie rzymskim, no i to jest wszystko, tylko trzeba nam nie dość, że wracać do doktryny, to także do dyscypliny. No to nie może istnieć taka praktyka, że się dziecko narodziło, jako owoc też byłoby naszej modlitwy pielgrzymkowej rok temu, bośmy się o to modlili. No ale rzecz jest, że do ochrzczenia dziecka nie jest potrzebny ksiądz Michał Woźnicki, tylko jest potrzebny katolicki kapłan. Jeżeli dawałoby się to zrobić wcześniej, to dobro dziecka domaga się, żeby to zrobić wcześniej. Nie można wtedy myśleć konwenansami, czy to wypada, czy to księdzu, że nie wiem, ksiądz urażony będzie i tak dalej, tylko dziecko ma zostać jak najszybciej, stać się dzieckiem Bożym, bo z urodzenia nim nie jest. Z urodzenia nim nie jest. Jeśli nie pójdziemy drogą świętości, to pójdziemy drogą potępienia. Przykłady z książeczki księdza Segur, którą czytałem w czasie pielgrzymki, a nie dokończywszy, teraz jeszcze jej części dołączam, są przestrzeżenie przed piekłem, żeby nikt z nas nie był tym, który kiedyś będzie mógł powiedzieć, jest piekło i ja w nim jestem. Oby to nie dotknęło nikogo z nas, a pamiętajmy, że gdyby dziecko urodzone, nieochrzczone umarło, to do nieba nie ma jakiejś, bo jest nieochrzczone.
Więc pomodlić nam się na intencję rodziców nowonarodzonego dziecka, żeby sprawy chrztu nie uzależniali od księdza Michała, tylko od dobra dziecka, by był jak najszybciej ochrzczony. Jeśli to miałbym ja robić, to trzeba jakieś inne okoliczności znaleźć albo się nie wiązać jakimiś, chciałoby się powiedzieć, jakby to było instrukcjami fotelika, jak pan powiedział, fotelika samochodowego, że dziecko 2 godziny nie może jechać dłużej samochodem niż 2 godziny. No to trzeba powiedzieć dłużej, to zginie, umrze, co będzie wtedy? A jak Niemcy ludzi z domu wyciągali i dawali parę minut na spakowanie się, to że tak pytali, czy ten wagon ci odpowiada tutaj, tak, na 101 się, czy wytrzymasz 3 dni, czy 8 dni bez wody, jedzenia? Pytali kto matkę, czy jest w stanie błogosławiony. Więc nam, którym od dobrobytu w jakiś sposób i duchowego też może się w głowie poroić, no a stan zamętu kościelnego jest jako obiektywna rzeczywistość, musi towarzyszyć pragnienie. Dziecko jest urodzone, żeby chrzest był jak najszybciej. I do chrzczenia nie jest konieczny jakiś ksiądz, jest potrzebny ksiądz katolicki. Ważnie wyświęcony, żeby miał oleje święte, no i to wszystko zachował odpowiednie formuły, żeby chrzest był ważny.